Cry some more.
Was bardzo serdecznie.
Siema wszystkim.
Tak, Sato jest ze mną, to jest, znaleźliśmy w końcu tą mapę. To jest ten gigantyczny wózek, na którym po prostu sobie siedzimy. Mapa jest dość długa.
Tylko pytanie, czy Spy tu się, Pyro się sprawdza, siedząc.
No jak siedzi, to tak, no nie wiem, no.
No.
Jakiegoś dupkę swajczy, jednego swajczyłem.
No ja próbuję drugiego, ale niestety. Grubasek mnie dorwał. Ale dwa punkty są.
Ja mam 3. O, przyniosło się do czerwonych.
No nie, no znowu. Fuck. No to jest, kurczę, tak jakieś z góry chyba ukartowane, nie?
Facet. Tak.
No dobra.
Masakra. Mam nadzieję, że w końcu jakiś przedmiot dostanę, bo dawno już nic nie dostałem.
Wow. A ja
Chyba że jak się wyjdzie z serwera, to się potem, nie wiem, to się jakoś anuluje ten czas, czy co to jest.
Nie, nie, nie. Powinieneś dostawać, tylko że jest jedno ale. Ja mam już tyle tych przedmiotów, że zaczęły mi się powtarzać, nie?
Mhm.
I to nie wiem, czy później jest sens po prostu zdobywania przedmiotów, bo...
No tak, zawsze można się z kimś wymienić, nie?
No tak, jeżeli znasz wartość tego przedmiotu, bo ja na przykład nie znam i nie chcę się wymieniać, załóżmy, za coś, co jest mniej warte, nie?
Na coś. No też to nie, ja nie znam wartości, nie?
Kurde.
Widziałem, że ludzie na Allegro to nawet i po 50 zł jakieś maski sprzedają, które nic nie dają. No tak, to wygląd ci daje.
No to jest tak... No dokładnie.
O, zresztą gościu ma ten kapelusz, nie?
No, no, no.
Tutaj ma ten, co mnie teraz zabił, ma taki kapelusz. Ja chyba za stówę sprzedaje gościu ten kapelusz na Allegro. No nie wiem, skąd oni taką sobie cenę wzięli za kapelusz do gry, nie? Który nic nie daje.
No tylko tyle, że jesteś oryginalny, nie? Rzadko kto ma coś takiego. Wiem tylko tyle, że można tworzyć bronię, ale jak, tego nie wiem.
No to już to.
No, jakie receptury są? Kurde, tu mi pieprzą cały czas, zapróbowałem ich włączyć.
Nie, nie. Tłuką ładnie. Możemy przychodzić, bo znowu jest jedno wolne.
Okej. Tylko pytanie, czy zdążę? 10? Jest, jestem. Dobra, no to do niebieskich.
Mm.
Teraz u czerwonych jest jedno więcej, jedno mniej. Pewnie zaraz przeniesie kogoś.
Jeden nie robi różnicy. Jakby było dwóch, to przenosi. Bo wiesz, bo jakby teraz to by nie miało sensu, jakby teraz przeniosło, bo znowu u nas by było o jednego mniej.
No wiem, ale to jest Team Fortress, nie?
Aha, <laughs> chyba że tak patrzysz.
To jest Team Fortress.
<laughs> Chyba że tak patrzysz.
To jest Team Fortress.
No cóż. Trzeba mieć pozytywne nastawienie do życia. Oj.
Dobra.
Wskoczyłem ładnie na...
To są takie nawet odgłosy, jak pociąg jechał, nie?
No tutaj jestem właśnie.
Bardzo, bardzo fajne.
No
Jak ja to zobaczyłem, to bardzo mi się to spodobało.
jestem właśnie na kominie tego pociągu i słyszałem wyraźnie, nie? Ten dźwięk. Właśnie wtedy, kiedy o tym wspominałeś. Kurczę, o, to daje życie, to dobrze. O. Tutaj już nie mam... Praktycznie... Nie miałbym szans, gdybym wyskoczył z kimś.
Może dopchamy? Na długa mapa, nie?
No wiesz co? Super długa nie jest, nie? Spodziewałem się dłuższej, ale no... Nie jest najkrótsza. Jest właśnie taka jak pozostałe te długie.
Ja mi się wydaje, że taka no zdecydowanie dłuższa. Może przez to, że ten pociąg jest taki duży. <laughs>
No może przez to, wiesz. Chociaż powinni zrobić do takiego dużego pociągu, jak już jest, nie? Dużo większą mapę, ale... A to już jest koniec, tak? Ten... Tutaj jak się wjeżdża do środka.
No nie, no tam masz jeszcze dwa checkpointy.
Aha, no, wow. No to nie, no to ja myślę, że tutaj jest koniec już, bo nie spojrzałem na tą minimapkę, co masz na dole.
Jaka minimapka na dole.
A czy minimapka? No postęp, nie wózka. Źle powiedziałem po prostu.
A. No to jesteśmy dopiero w połowie.
No, ja myślę, że to już jest koniec. Nie, nie spojrzałem na to po prostu. Nie no, to faktycznie jest długa.
Odblokowano osiągnięcie, oddział jakiś tam oparzeniowy. A, to musiałem podpalić medyka, zanim odpali Ubercharge'a.
No, niektóre są trudne te. Po prostu kwestia szczęścia, niektóre są te achievementy w tej grze.
Ale większość to się po prostu robi, żeby grać.
No, grasz i robisz, przez przypadek. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zacząłem grać w Team Fortress, pierwsze dwie godzinki chyba z 10 achievementów, tak? Znikąd, nie? No ja nie wiedziałem, że takie same się zdobyło. Kurde, poleciałem nie w tą stronę.
Jak mnie ubił, już miałem tego. Co to jest?
Teraz szybko was dogonić, bo nawet nie wiem, gdzie wy jesteście już.
Też nie.
<laughs>
Też się gubię.
Nie, ja poleciałem w ogóle w złym kierunku do was, nie? I zamiast do pociągu to na start leciałem. No, facet mnie bije piłą.
Oj. Ciężko wskoczyć tylko na ten pociąg. Czasem tak mi się...
Ale da się Ale na pociąg w sensie na samą górę, czy...
Nie, na tą przyczepę.
A nie, to ja właśnie miałem... Ja sobie wskoczyłem na samą górę. Dobra, przepchniemy go kawałek. Byle przez ten... Ten, nie wiem, most? Co to jest most? Fajna jest ta paszcza smoka zrobiona w tym pociągu.
Mhm. No, ono jest fajne.
No i takie niby dodatki, nie, a urozmaicają grę.
Nie, no to...
Ej, znowu bronię. Ja. <laughs>
No, cię przeniosło.
No. Jakieś pecha mam coś do Team Fortress.
Ty weź sobie zmień ten, nie wiem, awatar. Kurde, bo ja mam taki niebieski, jestem ciągle w niebieski. Ty masz taki czerwony, jestem ciągle w czerwonych.
No cóż. Ale to chyba nie od tego, wiesz od czego to chyba zależy? Od tego, że przerzuca ostatniego, co wchodził na serwer. O, dusza wojownika. Ej, mam to. Mam, wiesz co teraz mam właśnie? Całą...
Dusza wojownika.
Ale nie, całą kolekcję do tego. Do grubego. Bo tam masz te... Jakby to powiedzieć... Jak wchodzisz w ubiór, nie? To zazwyczaj masz trzy rzeczy, które musisz mieć pod rząd, nie?
Mhm.
No i do grubego mam. Już ci mówię, co dokładnie mam. Gdzie to jest? O, bo ja musiałem mieć mosiężną bestię, stek bizona i duszę wojownika chyba. Tak jest, duszę wojownika. Tylko teraz co mi to daje?
Nie wiem.
5 odporności na obrażenia krytyczne dla noszącego. Bo mam wszystkie te trzy rzeczy, nie?
No to.
Pod rząd. Znaczy z tej kolekcji, nie wiem jak to się dokładnie nazywa.
No, zestaw.
Bo wiem, że w grach MMO to się nazywa sety, ale czy tutaj? No dobra, ej, mogę przejść do was.
No to próbuj szczęścia.
No właśnie przeszedłem. <laughs> To jest takie trochę chamskie, nie? Że tak przerzuca ciągle.
No.
Dobra. Lecimy dalej. Bo wózek...
Ja nie mogę, ale tłuką ładnie.
No tam wózek się cofa już, nie? Czy wózek, pociąg.
No, wózek.
Ja. Nie wezmę grubego.
Przygłosowany. Pestil.
A w ogóle na co było głosowanie, bo nie wiem. Bo tak się zająłem...
No, kolejna mapa.
Aha. Bo zająłem się zmianą drużyny i nie spojrzałem nawet.
Tak samo nie wiem, jak te portrety naklejać w Team Fortress.
Też nie wiem.
Trzeba było to kiedyś ogarnąć. Wow, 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 wow.
Ładnie to tłuką nas.
Niby tak, nie? Ale... Jest dwóch grubych na pociągu, więc powinno coś tam to... Aj, mnie już sprzątnęli.
Jeden jest.
No jeden, bo mnie sprzątnęli właśnie. O, widzisz? I tutaj właśnie jest to naliczanie punktów, nie? Za zabicie kolesia dostałem 2 punkty. No dobra, teraz... Idzie to do przodu chociaż trochę?
No idzie, idzie. Pomału, pomału.
No to zaraz tam dolecę, tylko... No niestety gruby nie jest za szybki. Wow, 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 wow. No chyba nie idzie do przodu, <laughs> wiesz, ci powiem. Bo tu jest pełno czerwonych. No nie miałem szans z nimi. O. Mam dokładnie 991 punktów. Jak zabijesz kogoś, to przy twoim niku na dole jest napisana ilość punktów.
Gdzie, no. Ja mam 991.
Też masz tyle?
No, <laughs> na co wychodzi?
No to ja tak samo mam. Ciekawe. Dobra, jakoś to trzeba ogarnąć, bo tak nie może być, żebyśmy stali w miejscu. Wow. Nie, no nie, tak być nie może. No i znowu mnie zabili. No kurde. A widzę, że ciebie też.
A ja, no. 985.
Ja miałem 984. O, jest teleport. No nareszcie.
Coś tam się zmienia. No, ktoś postawił. Ciekawe w jakie miejsce.
W dobrym miejscu. Bo już z niego skorzystałem.
No.
Jest. Ale dostałem.
Ja pierdziu.
Oj, nawet za przejęcie punktu dostajemy my punkty osobiste.
Mhm.
No dobra, to teraz to trzeba jakoś powstrzymać i jechać dalej. Wow, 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 wow.
Kiedyś się uda.
Za dużo ich tam jest. Poleciałeś tak pewnie, a przecież nie masz medyka na plecach.
No i co to? Ten pyro. Proszę, i dwóch ubiłem.
Ej, no jakim prawem, nie? Ja byłem leczony i facet nie był leczony, nie? Równo w siebie nawalaliśmy i ja pierwszy zginąłem. No dobra, trzeba polecieć dalej.
A już, już blisko. No tak daleko.
Bardzo mało punktów mam. No teraz to jest chyba kwestia, no nie wiem, 5-10 minut. Przy dobrym rozegraniu tego wszystkiego. No tak. Działko. No, udało mi się asystę zdobyć. Nie, moja ta cała statystyka jest genialna. Zabici 5, zgony 19.
Mhm. 1003 punkty na tym serwerze. No jakoś leci, nie?
No.
Ale podoba mi się po prostu tak, nie wiem, bardziej, bo jest nowa mapa, nie? I nowy wózek tam.
No tak. Czy w ogóle coś nowego jest, bo zazwyczaj w grach jest tak, że w ogóle nic nie zmieniają, nie?
Pociąg.
O, rozwaliłem im teleport. Ale ładnie. Oj, no tego nie przewidziałem, że gruby wyjdzie zza rogu. <laughs> Bo wiesz, tak stał spy na tym. Na teleporcie zabiłem spy'a, zabiłem rozwaliłem teleport, zabiłem jeszcze skauta, a nagle, wiesz, zza rogu wychodzi gruby.
Mhm.
No tego już nie mogłem przetrzymać.
Ojej.
No 21 punktów, no nie jest źle, ale dobrze też nie jest. Wow, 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 wow. Dostałem krytyka. Dobra, ja jadę z... Aj, jechałem z wózkiem.
Jechałeś.
No.
Gdzie tu jest jakieś przejście magiczne? Jakieś przejście...
Teleport?
Nie, jakieś...
<laughs> Wiesz co, nie ma takiego.
Ojej, ale ten z mieczem to mnie denerwuje. Nie wiem, jak oni tak ścinają dobrze te głowy.
No ja ci mogę powiedzieć, to jest bardzo proste, tylko trzeba mieć refleks, naprawdę. Refleks i ten miecz przede wszystkim. A masz coś tam do niego?
Nie wiem, może jakiś miecz mam.
Czekaj, zobaczę, czy ja mam, bo zazwyczaj u mnie leżą rzeczy nieużywane. Co ja to mam? Czy mam jakiś miecz? W użyciu jeden.
Ale drugiego...
No.
A drugiego jako tako nie mam, niestety.
Snajperzy są dobrzy tutaj.
A z czego strzelają? Z łuku czy z pistoletu?
Machima.
Aha. Oho, leci, leci z mieczem, cholera, leci z mieczem. Ja tego nie mogę przeboleć, że faceta... Aha! Ja już wiem dlaczego. Bo facet ma tą normalną tą obrotówę, nie? Od grubego. Tylko że sobie ją ulepszył, bo tam na pomarańczowo miał napis.
Mhm. Jak ulepszył?
No bo można ulepszyć bronię. W tej grze.
O.
Spójrz, że niektórzy, nie? Mają tą pierwszą broń, jaka jest możliwa, nie?
Mhm.
Którą masz na samym początku. I ona nie ma białego napisu, tylko ma pomarańczowy, czasami czerwony lub żółty, nie? To chyba świadczy o tym, jaka dobra jest.
No.
Tak mi się wydaje.
Nie wiem, nie wiem. Może na pewno można zmienić tam nazwę tego przedmiotu.
No, bo to etykietę ma na zmianę przedmiotu. No brawo. No, nareszcie. No dobra, no jakoś tam idzie. O. Ej, <laughs> skąd oni tam się biorą, nie? Za mną nagle pojawił się gruby z medykiem, nie?
Nie.
Dobra, na teleporcik i jedziemy dalej. Albo ze snajperem pogram, z łukiem polatam? Nie wiem już.
Ten gościu z tą maszynówką to dobry tutaj, no.
No ten koleś tak, to trzeba przyznać. Trzeba mu to Aha. Ktoś mnie zabił, dobra, biorę łucznika, bo... Nie wiem, grałeś łucznikiem ogólnie?
No, chwilę, wiesz.
Aj, nie mogę.
Ale nie podoba mi się łuk tak.
Kim tu sobie poradzę? Pyro sobie polata. Niestety tutaj też jest ograniczenie w ilości snajperów, jak i pewnie grubych i innych ludzi. A, tu jest wejście. Wejdziemy sobie do góry. Zobaczymy, czy tutaj da radę wyjść. Kurde, nie udało mi się.
Zginąłeś, czy...
Zginąłem. Po prostu miałem taką lekką zacinkę, zwieszenie obrazu. Co chciałem powiedzieć?
Ja nie mogę, ten gruby to jest masakra.
No gruby tam wymiata z tego, co widzę. I najgorsze jest to, że tak dobrze szło i przegramy.
Dobra, lecimy w dół. Sru, co ma być, to będzie. Najwyżej przegram. Ej, nie zdążyłem faceta nawet dotknąć, nie? A koleś mnie już zabił. Trzema strzałami z minigana, nie?
Masakra.
No mówię ci, weź w inwentory i przy nazwie, nie? Albo takie ogólne inwentory, nie? I są różne nazwy, nie? I jak masz nazwę żółtą, są pomarańczowe i czerwone chyba. Czerwony chyba nie... Chyba są, ale nie wiem. Wiem, że żółte i pomarańczowe są na bank nazwy. No kurde, żeby się przebić nie szło. Dwóch grubych, no.
Ja no, ale mnie dopadł.
A ja znowu zabiłem kolesia. I dostałem akt odwetu. Dobra, wejdziemy sobie. Aj, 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 czemu ja... No i nawet zdążyć schować się nie mogę, nie? No kim tu grać, jak tutaj nikim nie da się. Szpiegiem nie umiem, może scoutem. Scout jest szybki. I te szybkie zmiany w powietrzu, odbijanie się od powietrza, takie realistyczne.
No, z powietrza.
<laughs>
Ubiłem dwóch.
No, ładnie, ładnie. Ja tutaj ich zaszedłem od tyłu.
Oj, na tym się skończyło moje ubijanie.
<laughs> Moje też. Przeleciałem nad kolesiem. No i...
Jest to grywka, na pewno wygramy, na pewno.
No nie mów, bo kiedyś coś takiego było, że dogrywka była i Aj. W dogrywce akurat wygraliśmy. No.
Pieprzamy, żeby nas nie...
<laughs> Ja mam tutaj ten sprint, nie? Tym scoutem, więc wiesz. <laughs> 30 punktów mało, mało.
No, zrobię szybkie cięcie.
Mhm.